Czy kiedykolwiek zauważyłaś, że domy w Japonii wydają się oddychać? Nie mówię o wentylacji, ale o czymś głębszym. Podczas gdy większość kobiet żyje omijając meble, które ledwo mieszczą się w salonie, Japończycy stworzyli sposób życia, w którym nawet pustka ma cel. I nie, to nie jest tania filozofia z kalendarza. To nauka zastosowana w prawdziwym życiu. Badania Uniwersytetu w Kyoto pokazują, że minimalistyczne otoczenie redukuje poziom kortyzolu, tego denerwującego hormonu stresu, o 27%. Więc jeśli czujesz się uduszona we własnym domu, może problem nie w tobie. Może w tej przepełnionej szafie, tym stoliku kawowym, który stał się składem pilotów, starych czasopism i zaległych rachunków, i tym blacie kuchennym, który wygląda jak terytorium dyplomatyczne, przegrane na rzecz papierów, kuponów i opakowań z zakupów internetowych. Zanim przejdę dalej, zapisz się na kanał i włącz dzwonek, bo to jest typ informacji, którą naprawdę zna tylko ta, która rozumie elegancki dom. Kiedy stosujesz te zasady, automatycznie wyróżniasz się spośród 90%, które żyją gonione przez bałagan. I zostaw lajka, bo to pomaga algorytmowi dostarczyć tę treść innym kobietom, które tak jak ty chcą należeć do grupy mającej dom jako azyl, a nie pole bitwy. Pierwsza zasada: mniej mebli, więcej przepływu. Poziom mistrzyni cyrkulacji. Japońskie domy obejmują ideę, że meble powinny służyć życiu, a nie je dominować. Niskie stoliki, które pozwalają siedzieć na podłodze. Futony, które można schować w ciągu dnia, uwalniając przestrzeń. Drzwi przesuwne, które tworzą lub eliminują podziały według potrzeb. Opowiem Ci zabawną historię, która doskonale ilustruje tę zasadę. Poznałam kobietę, która kupiła ogromny regał, aby lepiej zorganizować dom. Wiesz, co się stało? Regał stał się składem staroci, o których nawet ona już nie wiedziała, co tam jest. Książki, których nigdy nie przeczytała, ozdoby, które dostała w prezencie i nienawidziła, puste pudełka od elektroniki kupionych 5 lat temu. Regał, który miał organizować, stworzył więcej chaosu. Zainwestowała pieniądze, aby mieć więcej miejsca na bałagan. Ironiczne, prawda? Japońskie meble są prawie zawsze niskie. I jest ku temu powód, który wykracza poza estetykę. Kiedy siedzisz na podłodze lub na niskich meblach, twoja perspektywa się zmienia. Sufit wydaje się wyższy. Otoczenie wydaje się większe. I jest dodatkowa korzyść. Przestajesz gromadzić rzeczy na meblach, bo jesteś bliżej nich. To psychologia zastosowana w designie. Teraz pomyśl o swoim domu jak o rzece. Meble są kamieniami. Jeśli jest za dużo kamieni, woda nie płynie. Jeśli są dobrze ustawione, tworzą naturalną i piękną ścieżkę. Szczere pytanie. Czy jest w twoim domu jakiś mebel, który omijasz każdego dnia? To krzesło, które stało się wieszakiem? Ta komoda, która tylko zbiera kurz? Może nadszedł czas na przemyślenie. Albo po prostu się go pozbycie. Kobieta, która umie się pozycjonować, nie boi się wyrzucić tego, co już nie służy. Japończycy używają także inteligentnych podziałów. Shoji to przesuwny panel z drewna z przezroczystym papierem. Pozwala na wejście naturalnego światła, dzieli pomieszczenia, gdy to konieczne i może być usunięty, aby zintegrować przestrzenie. Całkowita elastyczność. Porównaj to z naszymi murowanymi ścianami, stałymi, niezmiennymi, dzielącymi dom na ciasne pudełka.
Osiągnij poziom mistrzyni cyrkulacji, analizując przepływ w Twoim domu. Czy możesz swobodnie chodzić? Czy żyjesz omijając rzeczy? Czy otoczenie zaprasza Cię do środka? Czy odpycha? Te proste pytania ujawniają, czy Twoje meble Ci służą, czy Cię dominują. Druga zasada. Szanuj pustą przestrzeń. Poziom damy pustej przestrzeni. Tutaj znajduje się najbardziej źle zrozumiana tajemnica japońskiego minimalizmu. Istnieje koncept zwany ma, który można przetłumaczyć jako przestrzeń między rzeczami. To cisza między nutami muzycznymi, która tworzy melodię. To pauza między słowami, która nadaje sens zdaniu. To pusta przestrzeń na twojej półce, która pozwala twoim oczom odpocząć. Ma to nie jest nieobecność, to spokojna obecność. I to coś, czego architekci wysokiego poziomu używają jako elementu luksusu od dziesięcioleci. Japoński architekt Tadao Ando używa betonu i światła do tworzenia znaczącej pustki. Mies van der Rohe, jeden z mistrzów nowoczesnej architektury, ukuł frazę mniej znaczy więcej. Mniej znaczy więcej. Ale uwaga, istnieje ogromna różnica między bogatym minimalizmem a ubogim minimalizmem. Pierwszy to świadomy wybór. Drugi to brak opcji. Prawdziwa kobieta rozumie tę różnicę. W japońskich domach nie znajdziesz każdej powierzchni wypełnionej. Półka może mieć tylko jeden wazon. Stół może mieć tylko jedną roślinę. Reszta to przestrzeń do oddychania. I to nie znaczy, że dom jest pusty lub bez uroku. To znaczy, że ma przestrzeń, abyś mogła myśleć, aby twoje oczy mogły odpocząć, aby twój umysł mógł umilknąć. To różnica między rozmową, w której dwie osoby mówią jednocześnie, a tą, w której jest przestrzeń do słuchania. Dam ci praktyczny przykład. Znasz ten blat kuchenny, który stał się składem wszystkiego? Słoik witamin, rachunek do zapłaty, brelok, którego nikt nie używa, pudełko leków, ulotka z supermarketu. Jeśli twój dom ma więcej przedmiotów niż centrum handlowe podczas Czarnego Piątku, mamy problem. Japończycy patrzą na to i widzą zanieczyszczenie wizualne, bo każdy przedmiot tam krzyczy o uwagę. Twój mózg, nawet tego nie zauważając, przetwarza każdy element. I to męczy. Badania UCLA pokazują wzrost kortyzolu w zdezorganizowanych domach. Zrób test teraz i zdobądź poziom damy pustej przestrzeni. Wybierz jedną powierzchnię w swoim domu i zostaw od 30 do 50% jej pustej. Może to być stolik nocny, półka w salonie, blat w łazience. Usuń wszystko i zwróć tylko to, co istotne. Potem usiądź i spójrz na tę przestrzeń. Zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Prawdopodobnie poczujesz ulgę, bo pustka to nie brak rzeczy, to obecność spokoju. I powiem ci sekret, o którym nie mówią czasopisma o dekoracji. Prawdziwy luksus jest w pustej przestrzeni, nie w nadmiarze. Prawdziwy status nie jest w ilości przedmiotów, które wystawiasz, ale w jakości przestrzeni, którą stworzyłaś. Kto musi pokazywać, że ma, już przegrał. Trzecia zasada – rotacja sezonowa. Poziom kuratorki harmonii. Ostatnia reguła dotyczy ruchu i odnowy. Zamiast utrzymywać wszystko widoczne cały czas, japońskie domy oddychają z porami roku. Lżejsza pościel latem, przytulne koce zimą. Przedmioty dekoracyjne, które odzwierciedlają klimat natury na zewnątrz. W Japonii 4 pory roku są bardzo dobrze zdefiniowane.
I używają ważnych dat, takich jak Shunbun, równonoc wiosenna, w marcu, Geshi, przesilenie letnie, w czerwcu, Shubun, równonoc jesienna, we wrześniu i Tooi, przesilenie zimowe, w grudniu, aby oznaczyć zmiany w domu. Te daty służą jako odniesienie do zmiany sposobu ubierania się, dekoracji domu, a nawet tego, co podaje się podczas posiłków. To jak zmiana ubrania. Nie nosisz płaszcza w upale, bo to nie ma sensu. Podobnie twój dom może dostosować się do naturalnego rytmu życia. To utrzymuje przestrzeń zawsze trochę nową, zawsze trochę zaskoczoną samą sobą. Ciągła odnowa bez potrzeby kupowania niczego nowego. I to, moja droga, to prawdziwa oszczędność. Tokonoma, ta podwyższona nisza w japońskich domach, zwykle ma dekorację, która zmienia się z porami roku. Na wiosnę gałęzie wiśni, latem lżejsze kompozycje, jesienią suche liście, zimą bardziej stonowane elementy. To sposób na wniesienie natury do środka, bez zamieniania domu w ogród botaniczny. Japończycy dokonują sezonowej kuratorstwa w szafach. Na początku każdego sezonu otwierają wszystko i reorganizują ciepłe lub zimne ubrania, sezonowe przybory, specyficzne przedmioty dekoracyjne. Krótki cykl zapobiega cichej akumulacji. Zacznij prosto i osiągnij poziom kuratorki harmonii. Weź koszyk i umieść kilka przedmiotów, które możesz zmieniać z sezonem. Suche liście jesienią, kwiaty wiosną, muszle latem. Pomysł jest taki, aby twój dom rozmawiał ze światem na zewnątrz, tworząc połączenie między tym, co wewnętrzne i zewnętrzne. I oto prawda, o której nikt nie mówi. Kiedy zmieniasz elementy dekoracyjne sezonowo, przestajesz kupować nowe rzeczy cały czas, bo odnowa pochodzi z reorganizacji, a nie z zakupu. Impulsywna konsumpcja jest najdroższą formą ubóstwa. Eleganckie jest wydawanie mniej, ale wybieranie lepiej. Czwarta zasada. Każda rzecz ma swoje miejsce. Poziom strażniczki przedmiotu. Wydaje się oczywiste, ale nie jest. Zadam ci pytanie. Gdzie są teraz twoje klucze? Nie wolno szukać. Jeśli nie wiesz z głowy, już zawiodłaś w tej zasadzie. I patrz, elegancka kobieta nie używa blatu jako składu gratów. Japończycy nazywają to nadawaniem przedmiotom poczucia przynależności. Twoje klucze mają specjalną miseczkę przy wejściu. Twoja korespondencja ma szufladę. Twoje środki czystości mają koszyk. I to nie jest obsesyjna kontrola. To uprzejmość wobec siebie samej. Kiedy szukasz czegoś i znajdujesz to we właściwym miejscu, to tak jakby dom się tobą opiekował. Opowiem ci prawdziwą historię. Poznałam kobietę, która żyła spóźniona. Każdego dnia dramat, żeby znaleźć kluczyki do samochodu. Przeszukiwała torebkę, szufladę, kanapę. Pewnego dnia przegapiła ważne spotkanie, bo spędziła 20 minut szukając tych kluczy. Wiesz, co zrobiła? Kupiła haczyk przy wejściu i zdecydowała, że tam jest dom kluczy. Koniec problemu. Wydaje się proste, ale ta drobna zmiana zaoszczędziła godziny stresu rocznie. Dlatego zaczęła stosować to w innych obszarach. Ale tu jest haczyk. Jeśli nie utrzymujesz dyscypliny, wszystko wraca do chaosu w tydzień. Japończycy praktykują coś zwanego ontaire, co oznacza powrót do gniazda.
To odłożenie przedmiotu zaraz po użyciu. Technika zaczyna się od wyznaczenia jasnych stref. Każda rodzina personalizuje strefy, ale przestrzega zasady jeden przedmiot, jeden dom. Tak właśnie oni gwarantują stały porządek bez potrzeby gigantycznych porządków. I oto dane, które cię zaszokują. Według Japan Lifestyle Journal ta rutyna natychmiastowego odkładania rzeczy redukuje 70% domowego bałaganu. 70%. Tylko przestając zostawiać rzeczy rozrzucone. Kiedy byłam młodsza, myślałam, że bałagan to artystyczny styl życia. Dziś wiem, że to był po prostu brak dyscypliny. I będę szczera. Zdezorganizowany dom nikogo nie robi wrażenia. Robi wrażenie ten, do którego wchodzisz i oddychasz głęboko, bo otoczenie jest lekkie. Zacznij od małego i osiągnij swój pierwszy poziom. Strażniczka przedmiotu. Wybierz 3 przedmioty, których używasz każdego dnia i stwórz dom dla każdego. Może to być twój kubek do kawy, ładowarka do telefonu, szczotka do włosów. Daj im stały adres. I za każdym razem, gdy używasz, zwracaj na miejsce. Za tydzień zauważysz różnicę, a za miesiąc będziesz się zastanawiać, jak żyłaś tak długo w bałaganie. Piąta zasada. Sprzątanie jako codzienny rytuał. Poziom samuraja czystości. W Japonii sprzątanie nie jest tym ciężkim porządkowaniem weekendowym, które zostawia cię wyczerpaną i zgorzkniałą. To codzienny rytuał, niemal medytacyjny. Zamiatasz podłogę rano jak ktoś, kto zapala świecę. Składasz ubrania jak moment na zwolnienie tempa. Czyścisz zlew po użyciu, nie pozwalając na gromadzenie się rzeczy. Każdy mały gest to forma troski. A prawda jest taka, że wiele kobiet pracuje, dba o dom, płaci rachunki i wciąż jest oceniana, jeśli w zlewie jest szklanka nie na miejscu. Dlatego lepiej stworzyć system, który działa, niż żyć się męcząc. Istnieje praktyka zwana suji, codzienne sprzątanie, które nawet dzieci praktykują w japońskich szkołach. I jest osuji, wielkie porządki końca roku, ale które można wykonać w każdym momencie odnowy. Osouji ma korzenie w okresie Heian, między 794 a 1185, kiedy ceremonia zwana Susuharai odbywała się na dworze cesarskim, aby oczyścić sadzę roku i przyjąć bóstwa. Znaczenie czystości w kulturze japońskiej pochodzi z shintoizmu, jednej z podstaw religijnych kraju. Rytuały oczyszczenia są zawsze związane z czyszczeniem zarówno umysłu, jak i ciała oraz otoczenia. Dla Japończyków czystość i piękno to nierozdzielne koncepty. Słowo kirei oznacza piękny, a także czysty. To to samo słowo. To pokazuje, jak oni widzą świat w sposób zintegrowany. Marie Kondo, którą wszyscy znają, była głęboko wpływana praktykami shintoistycznymi oczyszczenia. Kiedy prosi cię, abyś podziękowała przedmiotom przed ich wyrzuceniem, to nie jest fanaberia. To tradycja tysiącletnia.
Kiedy sprzątasz z uwagą, tworzysz cichy dialog między tobą a twoją przestrzenią. Istnieje nawet koncept zwany kokoro no kirei, co oznacza czysty umysł. Pomysł jest taki, że każdy akt sprzątania to aktywna medytacja, głębokie oddychanie podczas wycierania, czucie tekstury drewna, dziękowanie domowi. Badania Uniwersytetu w Osace wskazują na średni spadek 22% w objawach stresu u praktykujących tę filozofię. I oto praktyczna technika, którą Japończycy używają i która podniesie cię do poziomu samuraja czystości. Dzielenie sprzątania na bloki 5 minut. W poniedziałek sprzątasz podłogi, we wtorek łazienki, w środę kuchnię, w czwartek organizujesz ubrania, w piątek szyby. W 5 dni cały dom otrzymał drobiazgową opiekę. Ponieważ Japończycy cenią stałość, nie istnieje dzień ciężkich porządków. Brud nigdy nie zapuszcza korzeni. Istnieje nawet metoda biznesowa, która stała się domową rutyną. 5S, Seiri, wykorzystanie, Seiton, organizacja, Seiso, czystość, Seiketsu, standaryzacja i Shitsuke, dyscyplina. Użyj minutnika. On tworzy zdrowe poczucie pilności, zwiększa skupienie, unika rozproszeń i dostarcza poczucia codziennego zwycięstwa. Spróbuj. Ustaw minutnik na 10 minut i posprzątaj, co się da. Będziesz zaskoczona. Japończycy nie wynaleźli minimalizmu z niczego. Żyją w małym, ciasnym kraju, gdzie każdy metr kwadratowy musi mieć sens. Nawiasem mówiąc, Japonia ma jeden z najniższych średnich metraży mieszkalnych wśród krajów rozwiniętych. Przez wieki świątynie buddyjskie i domy herbaciane uczyły, że każdy przedmiot musi mieć jasną funkcję i określone miejsce. Nawet ogrody zen są zorganizowane, aby indukować jasność umysłu. Kamień nie jest położony przypadkowo. Dlatego podczas gdy ty układasz rzeczy, które kiedyś się przydadzą, Japończycy już zrozumieli, że wolność mieszka w pustej przestrzeni. Ale jak przekształcić tę koncepcję w praktykę? Pokażę ci 5 zasad, których używają każdego dnia. Nie musisz stawać się mniszką zen ani mieszkać w mieszkaniu 10 metrów kwadratowych. Musisz tylko zrozumieć, że mniej bałaganu oznacza więcej jasności umysłu. To coś, co wiedzą tylko kobiety z minimalistycznego domu. Te 5 zasad nie dotyczy zamiany twojego domu w japońskie muzeum. Dotyczą odkrycia, że prostota jest w rzeczywistości formą hojności wobec siebie samej. Nie musisz stosować wszystkich naraz. Wybierz tę, która ma sens dzisiaj. Zacznij powoli. Obserwuj, jak zmienia się nie tylko twoja przestrzeń, ale jak się czujesz w niej żyjąc. Bo w końcu prawdziwa organizacja nie jest w przedmiotach wokół. Jest w spokoju, który czujemy, kiedy wracamy do domu i wiemy, że znaleźliśmy nasze miejsce na świecie. Jest w otworzeniu drzwi i głębokim oddechu, bo otoczenie jest twoim sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. I to jest to, co oddziela tego, kto żyje gasząc domowe pożary, od tego, kto stworzył dom, który oddycha razem z nią.
Społeczność minimalistycznego domu podąża tą drogą razem. Podczas gdy niektóre żyją uduszone, ty będziesz na innym poziomie jasności i elegancji, bo kto stosuje te zasady, nie żyje jak wszyscy. Żyje lepiej, żyje z celem, żyje w przestrzeni, która była przemyślana, a nie nagromadzona. Teraz powiedz mi, która z tych 5 zasad przemówiła do ciebie najbardziej dzisiaj? Jaki poziom chcesz zdobyć pierwszy? Strażniczka przedmiotu? Dama pustej przestrzeni? Samuraj czystości? Mistrzyni cyrkulacji? Czy kuratorka harmonii? Wybierz jedną i zastosuj w tym tygodniu. Tylko jedną. I wróć tutaj, aby opowiedzieć, jak poszło. I patrz, jeśli ta treść miała dla ciebie sens, zapisz się na kanał, zostaw lajka i włącz dzwonek. Tak gwarantujesz, że inne kobiety, które przechodzą przez to samo co ty, otrzymają ten typ informacji, który naprawdę transformuje. Pomagasz tworzyć społeczność kobiet, które rozumieją, że piękny dom to nie ten najdroższy, to ten najlepiej przemyślany. Podsumujmy, czego się tu nauczyłyśmy. Po pierwsze, każda rzecz ma swoje miejsce, bo elegancka kobieta nie traci czasu szukając klucza. Po drugie, szanuj pustą przestrzeń, bo prawdziwy luksus jest w lekkości, nie w nadmiarze. Po trzecie, sprzątanie jako codzienny rytuał, bo stałość zapobiega chaosowi. Po czwarte, mniej mebli, więcej przepływu, bo twój dom powinien ci służyć, a nie cię dominować. Po piąte, rotacja sezonowa, bo odnowa nie wymaga konsumpcji. 5 zasad, 5 poziomów, całe życie lżejsze. To jest standard kobiet z minimalistycznego domu. Jeśli podobała Ci się ta treść, zostaw w komentarzach. Pusta przestrzeń to luksus. To zdanie podsumowuje wszystko, o czym rozmawiałyśmy tutaj. Zapisz się na kanał, zostaw lajka i naciśnij dzwonek. W ten sposób pomagasz, aby inne osoby, tak jak ty, mogły otrzymywać dobre informacje takie jak ta. Jesteśmy razem w tej podróży zamieniania domów w prawdziwe azyly. Witaj w klubie tych, które wiedzą, jak żyć z elegancją i celem.